Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Witam serdecznie w kolejnym MPD-zie. Co to będzie? Zaraz zobaczymy. Święto mamy dzisiaj. O święcie będzie potem. Natomiast teraz parę słów tytułem wprowadzenia o telewizji Republika. To jest taka telewizja, która miała oglądalność na pograniczu błędu statystycznego. No teraz się troszkę ruszyło, bo całe to towarzystwo z publicznej poszło tam. Nie wiem, jak oni uciągną finansowo. Tym bardziej, że reklamodawcy wycofują się jeden po drugim. Zaczęła IKEA, potem Carrefour, Media Expert, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. No i <laughs> dziennikarze w Republice ogłosili bojkot Ikei. Już widzę, jak się w Ikei strasznie zmartwili tym bojkotem. Nie będą kupować, nie będą kupować absolutnie przecież. Proszę Państwa, bardzo proszę posłuchać, bo to bardzo jest niezmiernie udana piosenka. Proszę. Nasypano sól do tuby. Gdzieżby upchnąć swój potencjał? Akcji więc smalone duby, w sukurs idzie konkurencja, w sukurs idzie konkurencja. Tam Rachonie, tam Danuty robią, że aż dreszcz przenika. To marzenie wszystkich strutych, telewizja Republika, telewizja Republika. Tam żarciki pana Janka, tam komentarz pana króla. Ideowa nawalanka, suwerena opatula, suwerena opatula. Ktoś pałeczkę przegnie czasem, przegiąć zdarza się co nieco. Łbem ktoś rąbnie w pusty basen, gdzie drwa rąbią, wióry lecą, gdzie drwa rąbią, wióry lecą. Nagle przykra rzecz się stała, niepojęta, niesłychana. Swe reklamy wycofała firma szwedzka z mebli znana, firma szwedzka z mebli znana. Precz z Ikeą, sklep mizerny, to meblowi fajansiarze nawołują swoich wiernych z Republiki dziennikarze, z Republiki dziennikarze. Bojkot raczej bez nadziei, gdy się sprawę bliżej zbada. W przeciwieństwie do Ikei wam się raczej nie poskłada, wam się raczej nie poskłada.
No naprawdę. Jak wspominałem moim drogim telesłuchaczom, dzisiaj mamy sobotę, szósty dzień stycznia i Trzech Króli jest tradycyjnie, bo to tego dnia jakoś się tak nie złożyło, żeby nie pracować. No akurat jest dzień bez pracy, ale Trzech Króli. I imieniny obchodzą Baltazar, Kacper i Melchior. To ciekawe. I Andrzej, Bolemir, Epifania, Fotyn, Fotyna, Jędrzej, Karol, Kasper, Manomir, Melaniusz, Milowit, Norman i Rafaela. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu. Nie będę się przysłowami zajmował, przysłowiami, bo one są z dnia na dzień głupsze jakieś. Nietypowe święto, za to jest dzisiaj Dzień Filatelisty. To filateliści są odpowiedzialni za wszystko, wiedzą Państwo. I jeszcze cykliści też. Światowy Dzień Misyjny Dzieci i Dzień Wtulania się. No to wtulmy się jakoś w siebie dzisiaj. Cycat jest natomiast Marii Dąbrowskiej. Inteligencja jest tą przyprawą, która z najpospolitszych rzeczy robi cuda. No, cholerna prawda, John. A na zakończenie dzisiaj bącik Kasi. Powoli nam się kończą te gry niestety. To moja własna gierka, którą też wykombinowałem. Pozwolą Państwo, dzisiaj będzie pyłeczek pod trądem. To może a propos tego dnia wtulania się. Do widzenia, do zobaczenia jutro.